Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i jestem kurwą. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rayman i witam was dzisiaj w czymś innym niż Minecraft Hardcore. Tak więc jest to Hexxit, czy jak zwał, tak zwał. Znaczy, słuchajcie, wbiłem na pewien serwer, który dostałem od mojego widza. No podejrzewam, że no jest to reklama, nijak jakiegoś tam serwera. No ale słuchajcie, jestem świeżym graczem, dopiero co wbiłem. I w gruncie rzeczy nie mam zielonego pojęcia, o co w tym chodzi, więc ta książeczka będzie dla mnie strasznie przydatna. Tak, na pewno. Jakieś podstawy podstaw tutaj są naprawdę. No ale dobrze. Jako, że jest to serwer, to niespecjalnie wiem, co powinienem robić na początku. Pierwszy raz nie wyłączyłem dźwięków z Minecrafta, bo stwierdziłem, że hej, dodali jakieś nowe piosenki do tego modu, czy coś, no to może warto tego posłuchać, bo może być fajne. Ale jest to serwer, to w sumie powinienem trochę czat wyłączyć, bo gram sam. To, znaczy czat mnie powinien obchodzić, skoro gram sam, ale nie wiem, czy do tego stopnia, żebym pokazywał go wam na filmiku. Przezroczystość dajmy na 20, 20 po prostu. Okej. I o co chodzi w tej grze? Naprawdę sam nie wiem, ale to jest dość duża paczka modów, bo ile spojrzałem dobrze, ma ich 68. Ale mam nadzieję, że rządzi się podstawowymi prawami Minecrafta i jakoś będę w stanie... W ogóle fajne są te nagrobki. Jakoś będę w stanie się odnaleźć, będę jakoś w stanie, no, przeżyć chwilę. Chwilę dłużej niż jeden odcinek, bo w sumie, no, może być ciekawie, może być ciekawie. Jakieś kwiatki, co to jest? Czym jesteś? Nie idzie go zebrać nawet. No dobra. Jezu, ale ta muzyka jest za głośna, wiecie? Muzyka jest dobrze, kiedy przygrywa w tle, a nie kiedy zagłusza mnie. Dobra, pytanie. Cholera jasna, co to jest? Mogę to wykopać? Mogę się nie zabić? Dobra, może najpierw kamień. Tak, kamień zawsze się przyda. A co to jest? Nie wiem. Wow, nie da się tego wykopać. To jest pewno na żelazny kilof. Albo jeszcze na coś innego. O, jakiś domek. Wiecie, warto odwiedzać chyba takie rzeczy. I nie jestem do końca pewien, czy to nie jest generowane strukturalnie. Czyli nie, że jakiś gracz to budował, tylko że po prostu mapa sama takie coś wygenerowała.
Tak, to jest generowane przez mapę. Bo to jest domek villagera. A, muszę pamiętać, że ja mam na kontrolerze sprintu. Bo już mogłoby się to dla mnie źle skończyć. No ale, słuchajcie. Co to jest? To jest marmur? Nie, to jest... Ej. Czym ty jesteś? Tak, to jest marmur. To wykopię go trochę. Ogólnie jeżeli chodzi o mody, no to kiedyś wiem, że grałem na jakimś serwerze takim, nie wiem, to się chyba nazywało Techniccraft, czy coś w ten deseń. I tu była dość spora paczka modów. Oczywiście serwer nie był polski, ale był naprawdę mega fajny. Mega mi się na nim grało. Grałem ze znajomymi i no <laughs> ogólnie cholera, siedzieliśmy od rana do wieczora na tym serwerze, tak nam się świetnie grało. Ale później, no, później się poobrażaliśmy na siebie, bo to była taka znajomość z internetu. No i koniec końców wyszło na to, że nikt tam nie grał, a ja usunąłem te mody, bo nie chciało mi się samemu grać na tym serwerze. Ale wiem, że tam były jakieś reaktory, w ogóle trzeba było energii dostarczyć. Dużo pieprzenia, znaczy ja ogólnie się zajmowałem tym, że chodziłem i materiały zbierałem, no niestety. Bo ja naprawdę nie ogarniam modów. To jest dla mnie dość spore wyzwanie, więc mam nadzieję, że docenicie moje trudy. Bo robię to dla was, żebyście się nie nudzili. Kurczę, wypadałoby poczytać naprawdę tą książeczkę, którą dostałem. Ale no nie chce mi się. Nakopię staga po prostu marmuru, pójdę sobie gdzieś dalej i wtedy zobaczymy. Dobra, to jest serwer, więc trzeba naprawdę uważać na innych graczy. Jeszcze z tego co patrzyłem, znaczy nie czytałem o tym nic w sumie, znaczy nie patrzałem na nic. Ale spojrzałem na taki filmik, co był na stronie, kiedy ściągałem. Jezus Maria! Boże, jak dobrze! <laughs> Tumble mod, super, świetnie, poszła mi cała siekiera, ale drzewko jest fajne. Bardzo realistyczne. Spojrzałem na taki filmik, co był tam na stronie umieszczony, no i stwierdzam, że chyba to się opiera na trzech klasach. Coś typu Skyrim, czyli mag, wojownik i złodziej. Mnie by interesowało bycie złodziejem tak naprawdę, bo jest to dość spoko profesja. Zwłaszcza, że w Skyrima grałem, to grałem magiem i wojownikiem, no to znudziły mi się trochę te dwie klasy. Ale ogólnie muszę wam powiedzieć, jeżeli, nie wiem, jeszcze nie zaczęliście grać, albo gracie, albo chcecie zagrać w Skyrima, to jeżeli chcecie robić misje poboczne, to jak najbardziej przyda wam się wojownik. Jeżeli misje fabularne, sam główny wątek będziecie chcieli robić, to bardziej wam się przyda mag. Tak samo wybór postaci. Jeżeli chcecie robić poboczne, bierzcie Norda. Nord jest zarąbisty.
A ja już znalazłem... Ja już coś znalazłem, to standardowo okradnę to wszystko. Nie wiem, piecyk, o, trochę węgla. I ogólnie, IP serwera będziecie mieli w opisie, tam jakieś paczki do downloada, wszystko będzie w opisie, elegancko, ładnie, pięknie. No i będziemy mogli razem pograć, nie wiem, stworzymy sobie super mega gildię i rozwalimy ten serwer w pizdu. Juhu, 3 osoby wejdą. <laughs> Dobra, co by tutaj porobić? Trzeba by znaleźć jakieś miejsce, w ogóle nie ma dźwięków w Minecrafcie, o co chodzi, o co chodzi? Przecież mam włączone. Ej, w ogóle się spieprzyły. Chyba serwer padł, wiecie? Na chwilę. Nie no, działa, ale dźwięków nie ma. No halo. Może mi się... Ej. O Boże. Czy mi się coś popsuło teraz? Nie, to serwer jakby padł. Ludzie, patrzcie. Coś się dzieje, coś się dzieje. Dobra, jesteśmy. Coś mi nagrywanie wywaliło. Ogólnie całego Minecrafta mi poszło. Cały Minecraft poszedł się pieprzyć, że tak powiem ładnie. Nie wiem dlaczego. Znaczy ogólnie muszę wam powiedzieć, że mam dużo problemów, żeby włączyć nagrywanie chociażby tutaj. Z tego względu, że słuchajcie, włączam Minecrafta, włączam nagrywanie. Okazuje się, że Minecraft po prostu przestaje działać, ale bo to nie jest Minecraft, tylko to jest tak jakby ich launcher, ich wersja Minecrafta. No tego modu, tej całej gry. I myślę, że z tego mogą wynikać problemy, bo jest to oparte na jakiejś starszej wersji Minecrafta. No czyli generalnie, no problemy, problemy, jeszcze raz problemy. Nawet ta wersja 1.7.9 nie jest do końca stabilna, ja bym powiedział. O, czekajcie. Mati jest ta osoba, która mi poleciła serwer. Odpiszę mu. Hihi. Jej, słuchajcie. Właśnie, ogólnie ten Mati cały napisał mi o tym serwerze, że ten mod jest całkiem fajny. Znaczy, podoba mi się, no nie powiem, że nie, ale nie ogarniam jeszcze, więc dacie mi 3 odcinki, myślę, że powinienem do tego czasu przeczytać i tak dalej. No dobra, on chce, żebym się do niego tepnął, więc zaufam mu. Dobra, wysłałem prośbę. No nie wiem, będę musiał go poprosić, żeby wyjaśnił mi, jak to cholerstwo działa, bo nie wiem. O, nawet itemy dostanę, super. Jeżeli dostanę itemy na start, no to jestem w stanie sobie poradzić ze wszystkim, tak naprawdę. Wziąłem jakąś kulkę w ogóle. Ej, to jest pierścień, tak? Nie mam pojęcia. Stone Shield. Nie, to jest tarcza. Jak działa tarcza, ja się pytam. Mogę to i to? Oj, oj, przepraszam, przepraszam, nie bij, nie bij, nie bij. Ale jak to działa, ja się pytam. Dobra, no nie wiem. Jezus Maria, zombie!
Wiecie co? Chyba powoli ogarniam, jak to działa. Bo widziałem coś podobnego u pingwina pana. Pingwina. Jakieś zwierzę. O, brodawki netheru, okej. Chwila, czekajcie, wiecie co? Mam pomysł. Mam pomysł, żeby on mnie po tym oprowadził, tak go ładnie poproszę. Tak więc poczekajcie chwilę. O Boże! Co on zrobił? Łocie skurwesyn, co to jest? O ja pierniczy, co to było? Krwawię chyba, czy nie? Co mi jest? To się ze mnie sypie, nie, coś chce do mnie dojść. Boże święty! Ała! Ała! Co się dzieje? To wszystko wybucha! Ja nie chcę tak... Ała! Tutaj się odpierdala. Łocie skurwesyn. Boże! Łocie skurwesyn, co to było? O ludzie, o święty Boże, co się działo? Ja tego nie ogarniam. Program do nagrywania buguje mi Minecraft, chuj. <laughs> Tak więc to już koniec tego odcinka, który możecie potraktować jako swojego rodzaju zwiastun. Bo póki co wszystko mi się zbugowało, ja nie ogarniam i chyba będę musiał grać na singlu, bo na multiplayerze jest zbyt daleko posunięta już gra dla takiego nubasa jak ja. Tak więc dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki z Hexxit!